Właśnie wyłapałem. Tam właśnie strzelali. Jak zobaczyłem, to natychmiast postanowiłem nagrać. Oczywiście. No i przestali oczywiście, bo ja patrzę. Ile razy tak jest. No nic, czasem będzie coraz więcej fajerwerek, aż w końcu zgasną. Jak będzie już chyba pięć godzin po nowym roku, nie? Bo się zaczęło od wpół do osiemnastej. Oczywiście, bo czemu nie? Ale to już taka tradycja i nic z tym nie możemy zrobić. Niestety. Zaraz, no. Czekaj. Nie no, samochody tak też walą. Jak im w silniku coś tam stuknie czy coś. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i nara.